Elo, elo, ziomeczki, to jest odcinek ze Slither kropka i o. Kolejny odcinek już. Jestem Dawid X D, to jest kolejny odcinek na moim kanale. Wczoraj widzieliście odcinek, jeśli oglądaliście z unboxingu. Przepraszam, że źle napisałem. Z moimi słuchawkami Philips. Oczywiście których ich nie będę używał, bo tu nie ma głosu w ogóle. Więc po co mi? Tak, wybierzmy skin inny.
No, najwyżej mogą być te formalne.
Jaki tutaj skin, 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 skin. Nie no, polski już nie będziemy brać. O, dobra, weźmiemy z sklepu Play. Mhm. Spróbujmy dzisiaj pobić mój rekord. O, dobra, go zabijemy. No ty czerwony tasiemcu. Głupi czerwony tasiemiec. Tasiemiec? Czy to w ogóle jest tasiemiec? Czy to można nazwać tasiemcem? Nie wiem. Oczywiście to są spokojniejsze już odcinki. Nie będę się darł. Nie będę się denerwował.
Wydawało się kurwa
Tylko trzeba zacząć grać. Trzeba umieć grać w tą grę, żeby grać.
to przejechać się napisał
Ło! Co porobiłem? To jest po prostu chore. O dobra, jeszcze on się zabił. Masa, masa, masa. Dobra, jest tysiąc masy. Weźmy ich dwóch. Za to, że zabrali nam masę. Nie no, on ten no nie zabrał, ale i tak go zabijemy.
i kurwa i tak
Bo był obok niego.
Kurwa,
Dawaj się zabij. Dobra, dziękuję za masę. Co? Mi się wydaje, że kamera mi się oddaliła. Dobra, zjedliśmy jego. Weźmy ich dwóch.
Sokiem zimnym.
Ajajajajaj, blisko byłem. I chyba od dzisiaj wejdzie to, że dwa odcinki dziennie, tylko muszę jeszcze znaleźć wam grę. Pobrałem Pokémon Go, ale się nie da zalogować. Nie wiem, o co chodzi. Nie wiem, czemu się nie da zalogować. No, żebym go zabił tak. O, ty niebieski, ty zielony. Ty zielony, chciałem cię zabić. Ale nie umiałem. Spróbujemy dzisiaj zdobyć trzydzieści tysięcy. Jeśli się uda, to fajnie, a jak nie, to źle. Bardzo, bardzo źle. Uda... Ty. Ty ciulu. Ty ciulu ulu. Nie wiem, kiedy zacznę, zacznę montować filmy. Chyba, chyba już ten film może być montowany. Nie. Nie chciał się dać. Musimy znaleźć kogoś łatwiejszego.
I ciągle regularnie.
Go na przykład. I go, jego masę zjeść. No! Zachciało mu się jeść naszą, naszą masę,
Na początku jeszcze nie wiedziałem o internecie.
którą my powinniśmy mieć.
Formalne to
No, te głupie wiadomości od YouTube'a.
internetu.
Ale ten pomarańczowy jest długi. Musimy go zabić. Maybelline New York. Patrzcie, patrzcie, nie okrążymy go. Zjemy go, jego masa jest nasza. Opłaciło się. Eldo. dwudzieste siódme już miejsce. Przynajmniej może będziemy w pierwszej dziesiątce.
Jeszcze najebany to dwa najebany.
Dobra.
Jeżeli kurwa liczyłem to
Okej. Tylko nie dajmy się zabić, bo wtedy będzie bardzo źle.
siada w
Dobra, masa.
Co to
Dobra, to już może ostatnia próba. No, no już nie będziemy chyba więcej próbować. Dobra. Bierzemy ich na haczyk.
Komu zawsze to wpłynąłem? A my zawsze na pić pisaliśmy.
No, zabrał na masę. Dobra, jesteśmy osiemnaście, może będziemy pierwsi. Tylko jeszcze pięć tysięcy trzeba zdobyć. To takim łatwym nie jest jednak do zrobienia. Malutkie kółeczko dla was trzech. Może pomieścicie się. A, pa, pa, ra, ra. Dobra. Jesteśmy trzynasta pozycja.
Takie podanie. To
O jaki fart. Prawie zginęliśmy.
Tylko nie każdy były podobny.
Dzięki za masę. Dobra. Mamy tą masę. Tylko on jeszcze musi się zabić. Dobra, jesteśmy też na dziesiątej pozycji. W niego wjechaliśmy. No kurczę. Ale dobra. Ten odcinek jeszcze jest krótki, bo pięciominutowy, ale następny już będzie dłuższy, więc my widzimy się następnym razem na moim kanale. I zostawcie subę dla mnie, czarodzieja, dajcie łapkę w górę. Łapkę w dół, jeśli się wam nie podobało, jeśli podobało, to łapkę w dół. Napiszcie komentarz, co byście chcieli nowego na kanale.
Później tak kurwa dobrze.
To elo!